Z tej strony Michał, witam Was na kanale East Side Auto. Widzimy się po krótkiej przerwie, trochę mnie nie było, były pewne zmiany, no ale do rzeczy. Minął właśnie ponad rok, odkąd zacząłem się bawić amatorsko w nagrywanie filmików, w YouTube'a, w motoryzację, w kręcenie tego wszystkiego. To był czas śmieszny, wesoły, czasem smutny, jak coś się tam nie powiodło, ale ogólnie wszystko na plus i damy radę. Krótkie takie podsumowanie tego okresu. Na niektórych się przekonałem, na niektórych nie. Tych pierwszych pominę, bo to szkoda mówić. Zacznę od podziękowania osób, na których zawsze mogę polegać i zawsze mi pomogli. Pierwsza osoba, moja kochana żona, dziękuję Ci za wsparcie, zawsze jesteś ze mną, Asiu. Druga osoba, moja siostra Aneta, dziękuję Ci za pomoc, zawsze mi pomagasz i dziękuję Ci za to serdecznie. Dwie mordy moje oczywiście. Pierwsza, dzięki Karol za dobre słowo i często postawienie do pionu. Druga osoba, dzięki Dawid za niejednokrotną pomoc. Jesteś spoko chłopak. No i jeszcze wspomnę o jednej takiej cichej osobie. Dzięki Andrzej, szwagier, za mądre słowo starszej osoby. Zawsze też mnie postawiłeś do pionu. No ale dobra, dość gadania. Dzisiejszym gościem odcinka będzie Chrysler 200S w wersji sedan. A, no sorry, tylko takie były. Auto stricte USA, po prostu chciałem, żeby na ten odcinek było typowe auto USA, nie jakiś reimport czy coś takiego, takie będą w przyszłych odcinkach. Co wam ciekawego powiem. Auto 2015 rok produkcji, napęd na 4 koła, 3.6 V6 wolnosące, 300 koni pod maską, wygodny rodzinny sedan. Tyle trzeba, nic więcej. Zapraszam do oglądania i do następnych odcinków. I jeszcze raz podsumuję. Ja nie jestem żadnym motoznawcą, a opinie, które wyrażam, są tylko moje, więc proszę mnie nie wzorować się, nie brać mnie za jakiegoś Nostradamusa, bo nim nie jestem, ani za taką osobę się nie uważam. Wszystko, co robię, robię dla śmiechu, dla fanu, żeby było fajnie i żeby się to kręciło. Dzięki, pozdrawiam jeszcze raz, hej. Żeby nie było, że zapomniałem o moim bohaterze drugiego planu, który lata teraz z glutem. Cześć Jasiu! Jasiu! Pomachaj! Jasiu! Halo! Psota, no nie chowaj się do domku. Celebryta się schował, tak. Puk, puk, puk.
Jasiu, trzeba pozdrowić wiernych z okienka.
Jasiu, pomachaj. Pa, pa, pa.
Witam ponownie. Tak jak wspominałem, gościem dzisiejszego odcinka jest Chrysler 200S, rok produkcji 2015, wyposażony w silnik 3.6 V6 o mocy około 300 koni, dokładnie tam jest bodajże chyba 296 czy 299 koni mocy. Napęd AWD na 4 koła, oczywiście nie jest to quattro, ale coś na zasadzie napęd przód dołączany tył w razie poślizgu. Sprzężone razem z automatyczną skrzynią biegów, 9-stopniowy manual hydrokinetyczny, prosta skrzynia, bardzo dobra, przez co silnik daje moc, ekonomię i zapraszam do obejrzenia auta. Tak jak w każdym swoim filmiku zaczynam od bagażnika, od tyłu auta, od pokazania całej linii nadwozia. Bardzo smukła, elegancka linia, delikatnie położone słupki. Sylwetka, która się podoba i mimo że jest auto 2015 rok, nadal aktualna i bardzo ładna. Tylne lampy są LEDowe także, niepełny LED, ale ładnie się to komponuje. Teraz jest troszkę za jasno, żeby to pokazać. I zajrzyjmy do bagażnika, żeby pokazać, jaką ma pojemność. Tutaj proszę nie zwracać uwagi na moje szpargały. Bagażnik, jak to w sedanie, jest bardzo głęboki i dosyć pojemny. Myślę, że trzyosobowa rodzina na wakacje się pomieści i nie będzie to stanowiło żadnego problemu. Minusem może być troszkę wysoki próg załadunkowy, ale jest to do opanowania. Auto mierzy 4,90, chyba 2 z tego co pamiętam długości, więc kufer jest dostosowany do wielkości. Zobaczmy resztę. Zaczynając dalej od tyłu, pokażemy teraz felgi. Wersja S charakteryzowała się kołami 18-calowymi, bo w limitecie i w C były bodajże w standardzie 17, z tego co się orientuję. Tutaj takim jednym ze smaczków były 18. Bardzo ładne koło.
Czarny połysk, myślę, że komponuje się z tym kolorem fajnie. Na początku na aukcji, jak oglądaliśmy ten samochód, wydawał się grafitem, potem miało być to szare, brownie, czekoladowe, a w końcu wyszedł taki ciemna kawa z mlekiem, nie wiem jak no, odcień szarości. Grafit, co w połączeniu z czarną felgą bardzo ładnie wygląda i daje całościowo świetny efekt. Zobaczmy teraz tył. Tutaj pokażemy boczek, jakieś tam ala skórzane wstawki. Wersja S charakteryzuje się takimi półkubełkami, tapicerka dwukolorowa, niebiesko-czarna, wyprofilowana, bardzo wygodne siedzenia. Miejsce myślę, że wystarczająco. Zaraz, żeby Państwu pokazać, jak to wygląda, siądę do auta. I tak jak wspominałem, auto jest dosyć przestronne w środku. Przedni fotel mam ustawiony pod siebie. Przy moim wzroście 1,86 m wzrostu, no i tam słusznej wagi, to już zatrzymam dla siebie. Miejsce jest jak najbardziej wystarczająco, ponieważ kolanami nie dotykam jeszcze do fotela, co daje do zrozumienia. I nie jest to odsunięty fotel na maksa do przodu, jak na handlarskich zdjęciach na Automoto. Więc miejsce jest jak najbardziej wystarczająco, obszernie. Zajrzyjmy teraz do środka. Zajrzyjmy teraz do środka, jak to z tyłu jeszcze wygląda. Oczywiście wygodny podłokietnik. Dla dwóch osób miejsca wystarczająco, dla trzech myślę, że zarówno tunel środkowy, jak i wąskie siedzisko na środku byłoby troszkę kiepskie. Dodatkowo tutaj schowek na telefon czy inne drobiazgi. Standardowo kieszenie. Z takich fajnych elementów, nie wiem czy to widać, jest jeszcze czarny sufit, tak jak pseudo S-Line z Audi, nie ma co. Ale kolorystyka ciemnego środka bardzo, bardzo mi odpowiada. Te niebieskie wstawki też są bardzo ok. Pokażmy tutaj klameczki, boczek, tak wspominałem wcześniej, z przeszyciem. Fotele z Isofixem, co jest bardzo ważne dla rodziny. Z tyłu głośniki jedne i szybki luk do przodu, gdzie zaraz wrócimy. Tak jak mówiłem, wersja S. Dwukolorowa tapicerka, jak wcześniej było wspomniane. Ten fotel jest ręczny, od kierowcy jest elektryczny. Fotele, nie wiem, czy to półkubełki, czy kubełki, jak zwał, tak zwał. Wyprofilowanie jest bardzo dobre, wygodne, trzymanie boczne w zakręcie jest. Oczywiście każdy jeździ zgodnie z przepisami.
Szybki rzut na deskę i zapraszam do środka. Tak jak pokazywałem wcześniej, tu po bokach, na przednich boczkach też są wstawki niebieskich dekorów. Mały ekran nawigacyjny dotykowy. Tutaj rzut na środkowy tunel, który jest bardzo pojemnym schowkiem. Kierownica multifunkcja, elektryka podstawowa bocznych szyb. Tam jest elektryka siedzenia, pokażemy wcześniej. No wiadomo, tutaj podświetlenie i rzut na opcję na deskę. Tempomat, multifunkcja z bluetoothem, plus dodatkowo łopatki, rzut na licznik, ładne niebieskie podświetlenie, przebieg widoczny, ekran dotykowy, telefon. I tak, pierwsza rzecz. Radio, podłączenie mediów, telefon, kompas, panel klimatyzacyjny i zmiana wyświetlacza na temperaturę, zegar, godzinę. Oczywiście przycisk start, stop. I tak to wygląda. I to, co jest kwintesencją tego samochodu, a także tego modelu. Silnik 3.6 Pentastar. V6 prosta, niewysilona, 290 chyba bodajże 6, 7, 8 koni moc, czy około 300, w zależności od katalogu. Sprężone z automatyczną 9-biegową prostą skrzynią biegów, tak jak wspominałem na początku, zwykły hydrokinematyczny automat, nie żadna DSG, dwusprzęgłówka. I to, za co kocham amerykańską motoryzację, prostota, ponieważ te silniki robią ogromne kilometry, ten silnik jest wsadzany w bodajże, nie wiem, na oko strzelę 15 modeli, jak nie więcej, produkowany od bardzo dawna, zajmuje wysokie rankingi w notowaniach bezawaryjności, przez co jest godne polecenia. Silnik nie był w ogóle myty, nic nie było szykowane, to jest jeszcze tak zwany amerykański kurz pod maską, jakby się ktoś czepiał. Ale plusem jest tego prostota, tak. Napęd na 4 koła, trzy zalety tego auta. Napęd na 4 koła, skrzynia biegów 9-biegowa z łopatkami, prosta hydrokinetyczna i super fajny, wolnosący silnik. Czemu fajny? Ponieważ odejście tego silnika i samochodu jest wystarczające. Według mnie kolejną rzeczą ekonomia. Wiem, że może trudno mi było uwierzyć, jak niektórym osobom to pokazywałem, ale spalanie tego samochodu na trasie, powtarzam, przy umiarkowanej jeździe, czyli około tam 80-90 na godzinę, Auto ma zapięty ósmy bieg i spalanie tego samochodu na trasie wynosi 6,5-6,8 litra, do 7, nie więcej, co przy prawie 4-litrowym motorze o takiej mocy jest rewelacyjnym wynikiem. Dla kogo to auto jest według mnie docelowym odbiorcą? Dla kogoś, kto kocha motoryzację i nie jest nastawiony na różne bajery, czyli radary, katapulty, asystenty ruchu, pasa cofania i tym podobne bajery. Nie, to auto nie jest dla niego. To auto jest dla osoby, która kocha motoryzację, prostą motoryzację i czerpie radość z jazdy, ponieważ czterobucie, 300 koni i masa 1,5 tony, bo to auto około tyle waży, daje rewelacyjny wynik. I do kogo jest skierowane? Nie dla kogoś, kto szuka bajerów. Klima jest, jest, elektryka jest, jest, Bluetooth jest, połączenie z mediami jest, wystarczy. Więcej nie trzeba, nie ma się co psuć. Świetne auto, ładnie wyglądające, ze świeżym wyglądem. Wróć. Świetne auto, dobra mechanika, prosta mechanika, nic nie ma tu do zepsucia z takich rzeczy. I auto, które świeżo i bardzo ładnie wygląda. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, zapraszam i polecam. Czy ten egzemplarz, czy dany inny. Tylko poszukać sobie wersji z motorem 3.6, bo naprawdę wrażenia z jazdy są fenomenalne. Dziękuję i pozdrawiam, przepraszam za błędy, hej.